Dzień dobry, to jest druga część. Poprzednia część to była część półtorej, ale możecie też zobaczyć pierwszą część nowej sagi Xboxowej, powiedzmy. Jeżeli słyszycie podejrzane dźwięki w tle, to pies. Nowej sagi Xboxowej, ale innej, bo poprzednia saga Xboxowa też zobaczcie, patrzcie, ile filmów do polecenia. Jeżeli ich nie widzieliście, to zobaczcie, to są naprawdę dobre filmy. Było po prostu o Xboxach, a to jest o dziwnych kontrolerach do Xboxów. I dzisiaj, jak pamiętacie, z części pierwszej i z części półtorej mamy perkusję i mamy Dj Hero. I sobie zobaczymy w ogóle, czy to działa. Bo jeżeli to nie działa, to mamy bardzo dużo szmelcu. Jeżeli działa, to jesteśmy w stanie wycenić, ile ten zestaw nas kosztował. Znaczy, no, mnie, nie was. I za ile można by było go, że tak powiem, sprzedać. Ale gdzie wy jesteście? Pewnie u siebie w domu. Albo gdzieś, gdzie to oglądacie, a ja jestem w cebulowych okazjach. Dobrze, ale pierwsze, żeby sprawdzić, czy kontrolery do konsoli działają, sprawdzimy sobie, czy działa konsola. I ten film będzie dość długi, bo tu będzie dużo sprawdzania. Dla mnie będzie długi, bo muszę go bardzo pociąć. Dla was będzie pewnie też długi, bo będzie dużo sprawdzania. Dobrze, ja już podpiąłem ładowarkę. Ładowarkę, to jest zasilacz. <laughs> Podpiąłem Kinecta, podpiąłem konsolę do telewizora. Jak pamiętacie, w pierwszej konsoli, czyli w wersji 1, nie mieliśmy jednego kabla do zasilacza, a tutaj mamy wszystko. Więc tak naprawdę pozostało nam, proszę Państwa, podłączyć tylko tą konsolę do prądu, zobaczyć, czy nie wybuchnie i możemy jechać dalej. Jest to konsola, w ogóle tak słowem wstępu, tamta konsola była w wersji E, czyli w wersji tej Elite, czyli wersji najpóźniejszej. To jest wersja wcześniejsza, to jest wersja S. Ale dobrze, bez zbędnego pitolenia, padzik mamy, odpalamy. Powinna się automatycznie odpalić konsola. Powinna się... Wow! I powinna się automatycznie odpalić też Xbox. I zobaczymy. On niby automatycznie włączony, pilot remote jest gotowy do użycia. To jest gówno prawda, nigdy nie był. Dobrze, co my mamy? Nawet ktoś wyczyścił konsolę. Wow! Wow, działa napęd, co nie jest takie oczywiste w tych konsolach. Dobrze, czyli konsola działa. Mamy tutaj w rogu naszego Kinecta. Oczywiście, tak jak mówiłem cały czas, nasze mieszkanie jest za małe na Kinecta. Są takie przystawki z zoomem, ale Po co? <laughs> W sensie Kinect, wow, wow, wow. Mamy lepsze rzeczy, na przykład Switcha albo VR. No. Ale jest, działa, czyli wszystko działa, konsola, juhu. Ten pad, który mieliśmy jeden, czarny też działa. Dobra, teraz przechodzimy do części zabawnej, wesołej. Hura, hura. To po co tutaj przyszliśmy. I na początku sprawdzimy sobie DJ Hero, bo jest łatwiej. <laughs> Bo po prostu biorę to, wpinam tam baterię i prawdopodobnie będzie to działało. Tak więc dajcie mi sekundę. Po prostu chcę tylko, nie będziemy jakoś super grać, chcę sprawdzić, czy to w ogóle działa. Tu mamy taki otwieranko. Aha, bo to powinno być tak. Okej. Coś się świeci. Jako drugi kontroler. Jesteście śmieszni jak dla mnie, jak używacie takich padów. To takie, to już jest hipsterstwo. I te nowe pady wszystkie, jesteście po prostu żałośni. To. Tym się kurwa gra. Mam mojego Dj Hero. Mam mojego Dj Hero tutaj. Start the party. Jej. Niesamowicie. Przecież nigdy w to nie grałem w ogóle. Jakby co. Nie wiem, z czym to się je. To jest w ogóle dla mnie... Podobało mi się, więc to kupiłem, ale nie wiem, co to jest w ogóle. I zobaczymy, czy w ogóle napęd działa, bo napędy to też jest bardzo taka wrażliwa część w Xboxach. I w ogóle ten DJ Hero jest... Ten pad jest w zarąbistej kondycji. W ogóle jest prawie jakby nieużywany. Nie ma ani ryski na nim. Dobra, może troszkę tutaj. Wow, wow, wow. Press start. Mam tu start? Jest, mam. W sensie, to jest... Nie znam się na tej grze, ja to wam skipnę. Dobra, sprawdźmy po prostu na pierwszym tutorialu, czy to działa i tyle. To będzie tyle, co zrobimy. Ja w to pogram i wam powiem w jakiś, powiedzmy, opisie recenzji, jak w to się gra.
Hey, it's your boy DJ Grandmaster.
It's your boy.
Now make sure the
Yes. Yes. Patrzcie, jak ja to robię. Jestem prawdziwym DJ-em. Polecam się na stypy, wesela, komunie, bar micwy.
Flash is in the building. Each of the color streams represents a different.
Super! Chyba wiadomo, nie? Czy nie? Wow, jest to niesamowite. Yeah, copyright music. Pewnie to wyciszę. Bawię się za dobrze w tym. <laughs> Jeszcze kurwa nie ma sensu. To brzmi jak gówno. Ale się bawię zajebiście chyba.
Tak działa DJ, tak wygląda praca DJ-a.
Tak.
Dobra.
Yo, listen, DJ.
Dobra.
Yo.
Yo, yo, man.
You're ready for the next.
Super ekstra, świetnie.
Yo.
Dobra. Fajnie, fajnie. Na pewno w to pogram, bo się bawiłem za dobrze nawet na tutorialu.
Czy to był sarkazm?
Ale nie, serio, pogram sobie w to, tylko że jest dziwne. W sensie ten ruch jest dziwny, taki jakbym nie wiem co, nie wiem gdzie. Mył patelnię przypaloną, o. DJ Hero jest bardzo fajnie, tylko dziwne, ale na pewno sobie przetestuję i na pewno wam jeszcze powiem coś o tym. Jak widziałem te konsolki 60 zł gdzieś na 60 do 100 zł w takim stanie, prawie nowym, do około stówki można, ale nie po to tu wszyscy przyszli. No może też po to, ale teraz będziemy składać perkusję. Znaczy składać. Ja ją poza kadrem złożę, bo byście już widzieli, jak ja ją składam. Jak nie widziałeś, jak składam tą perkusję, to co ty robisz na tej minucie filmu? Wypierdalaj, kurwa, oglądać pierwszą część. Ja sobie ją złożę i sprawdzimy, czy to działa. Jak to działa, to fajnie. Dobrze, proszę Państwa, jak widzicie, jest perkusja złożona i nie wiem dlaczego z poprzedniego filmu miałem wrażenie, że dużo czasu mi zajmie jej rozłożenie. Otóż nie, ale nie wiem, czy dobrze ją podpiąłem. Ale sprawdźmy, to powinno być idiotoodporne.
Najwyżej wybuchnie.
Jako że jestem idiotą, to fajnie by było, jakby było odporne. Okej, mam problem z tym, bo nie chce mi się podłączyć, tak jak ten DJ Hero się podłączył jako normalny kontroler, tak to nie chce mi się podłączyć jako normalny kontroler. I sprawdźmy to po prostu, nie wiem jak to się robi, dzieje. Powinno się synchronizować jako normalny kontroler, ale po prostu włączmy grę na razie, może tam coś będzie w instrukcji, jak to zrobić, albo tam będzie jakiś proces kontrolowania, proces sparowania, I don't know man. Pierwszy raz mam plastikową perkusję dla dzieci u siebie. No tak to wygląda. Okej, mogłoby się wydawać, że po tylu Xboxach 360 mogę wiedzieć podstawowe rzeczy na temat tej konsoli, ale nie. Tak więc jak przyciskacie tutaj synkowanie się, bo ona jest synkowana z inną konsolą, to musicie przycisnąć też tu. Wow, połączyło się. No niesamowite. Artur, jak ty to zrobiłeś? Musiałem zobaczyć tutorial na YouTubie. Przecież jestem starym chłopem. Nie ogarniam technologii. Oczywiście mam profesjonalne pałeczki. Widzicie, tu jest napisane pałeczki. Tak naprawdę to myślałem o tym, żeby kupić prawdziwe pałeczki perkusyjne, ale zawsze jak chciałem pojechać do sklepu, to To zamykają sklep w Tychach o 17 po pierwsze, a później jestem starym też dziadem, więc było po co zamawiać z internetu, zamówię sobie w sklepie. No to kupię sobie w sklepie, no to właśnie sobie kupiłem.
Nowość. Artur po raz setny już dowiaduje się, że czegoś, co chce kupić w sklepie, nie ma i tak musi to zakupić przez internet.
Sklepy są bezużyteczne, mówię wam.
Tada.
Dobra. To jest gitara. Dobra, ale ja chcę na przykład zagrać na perkusji, czekajcie. Rockstar Training, Competitive, Quick Play, o. Dobra, jestem pałkarzem Cliff Winston, tak? Tym dziodem. <laughs> Damy sobie standard.
My są pałkarze.
My są pałkarze.
My są pałkarze. Coś to chyba nie działa. Dobrze. Dobrze.
Dobrze.
Dobrze.
Dobrze!
Wszystko działa. To jest fajne. Ja w ogóle lubię gry rytmiczne, gry muzyczne. Więc to jest fajne, to sobie przetestujemy. Perkusja też jest bardzo fajna, tylko potrzebuję bardziej profesjonalnych pałeczek niż pałeczki do sushi, ale gra się w to fajnie, więc tak jak mówiłem, to gdzieś około 300-400 zł, to myślę około stówki, sama konsola też 250 myślę, bo jest w bardzo fajnym stanie, kinek gdzieś też 50 do 80 zł. Czyli całkiem spoko, całkiem fajny zestaw, całkiem fajne kontrolery, to była bardzo fajna seria, wszystko fajnie. Xbox 360, mówiłem, że nigdy nie kupię, kupiłem kolejny. Zobaczymy, pogramy, dam wam relację i zobaczę, czy tego nie sprzedam, bo to zajmuje bardzo dużo miejsca. To jest problem, to jest problem, jak się nie ma 100-tysięcznometrowej willi, żeby upychać wszystkie te klamorstwa. A ja się z wami żegnam, bo ten film i tak jest absolutnie masakrycznie długi. Więc zostawcie w komentarzu Xbox 360 wiecznie żywy, albo Xbox 360, albo cokolwiek. Zostawcie komentarz, ja się z wami widzę w kolejnym filmie. Na razie i cześć.